Strzałkę widocznie. O, poczekaj chwilkę, bo będę miał wózek. Będę musiał wysiąść. Gdzie będzie pani wysiadać? A jak to tak jechała?
Wychodzili z tej knajpy, to tak bardzo <laughs> dziwnie szli, ale nikt nigdy nikogo nie zaczepił.
Ale jaki ubaw, prawda? Proszę Państwa, my tak rozmawiamy, przepraszamy bardzo o tych incydentach krymi- kryminogennych, e, albowiem według badania wychodzi, proszę Państwa, że ludzie po prostu wynoszą co chcą, skąd chcą i o to dzisiaj was pytamy.
Z hoteli.
Sprawdź progi zakupów i odpowiadające im wartości rabatu. Promocja na wybrane produkty. Szczegóły w regulaminie w sklepach i na euro kropka com kropka p l. Let's go! Wielka wyprzedaż w MediaMarkt. Złap okazję! Zmywarka Bosch z aplikacją Home Connect teraz za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. sto pięćdziesiąt złotych taniej. Najniższa cena.
Wszystko, czego potrzebujesz, by wzmocnić odporność. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit. Antyradio. Gramy najlepszy rock. Linkin Park. To jest Ostry Dyżur w Antyradiu. Program prowadzi Aleksander.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę bardzo, to pani o lasce cały autobus idzie, żeby mi podziękować. Nie trzeba, tak.
No ale z laską i zdążyłam, wie pan. No, dzięki wielkie, że tu na mnie zaczekał.
Proszę bardzo.
Ja pier... Tak, no gdzie ja mam tam jechać? W osiedlówkę jakąś? Weź się stopnij w łeb. Ten następny, no. Przecież to jest załamujące, no.
YouTube'owym Oczami Ostrego. W poniedziałek o dwudziestej drugiej Autoportret Ostrego. Kacper, wielki fan aut elektrycznych, opowiada o podróży z Warszawy na południe Francji elektrykiem. Kiedy zapytałem go o, o wady elektryków, odpowiedział: jedyna wada to zima. No i jeszcze w ucho.
Do widzenia. Szczęśliwego nowego roku, tu panu cukierka.
O, dziękuję bardzo. Nawzajem.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia również.
Nie daj się pan tak poniewierać, żeby po nowy rok jeszcze, żeby do roboty, no chyba że za potrójną stawkę.
Raczej za minimalną krajową.
Szyny, szyny były złe.
A widziałeś, że mi ten auto yy, co wyciągnął?
Widziałem, widziałem. I co, będziesz potrzebował pomocy przy przeprowadzce?
Nie, stary, ja mam tak blisko, że ja tyle co pa Pawła wezmę i za dwa piwka ze mną biurko przeniesie. Resztę sobie wiesz, pomalutku, <laughs> spacerkiem przeniosę.
No ja aktualnie samochód pożyczyłem od Sławy, z którym też zdjęcie sobie ale
Wiesz, mechanika, wiesz, oni uszczelka zepsuła, co nie? No to naprawdę mechanika nie chciał przyjechać, kupili soboty na kupili
Another one. Another one. And another one.
Matko Bosko.
<coughs> No mogliby stanąć ze dwa metry dalej, byłoby dobrze.